Tomasz Śnieg, kiedy rozmawialiśmy prawie miesiąc temu, byłeś w bardzo smutnym nastroju. Dzisiaj zupełnie inaczej.
No jest zdecydowana poprawa nastroju, a <clears throat> przede wszystkim wszystko za sprawą wyniku, lepszej gry zespołu i tych dwóch zwycięstw, które udało się ostatnio osiągnąć, także jest coraz lepiej.
Na czym polega lepsza gra, e, lepsza gra Polpharmy?
No, przede wszystkim musieliśmy wyeliminować te błędy, które popełnialiśmy na, na początku sezonu. Największym naszym mankamentem wydaje mi się, że była obrona, komunikacja w obronie, gra na pick and rollu, także gracze, gracze przeciwników zbyt łatwo dochodzili do pozycji rzutowych i nie było komunikacji i rotacji w naszym zespole i traciliśmy bardzo dużo punktów, także myślę, że z dnia na dzień jest coraz lepiej. Jest trener Kamiński wprowadza now, nowinki taktyczne w obronie, także myślę, że, że będzie jeszcze lepiej.
Wojciech Kamiński w pierwszym swoim wywiadzie wspomniał tylko twoje nazwisko, mówiąc o nastawieniu, o podejściu do gry. Dzisiaj trzydzieści minut na parkiecie, e, wysoka skuteczność i duży wpływ na grę Polpharmy. Czyżby rozmowa z panem trenerem pomogła?
No myślę, że tak. Wiadomo, że jestem rozgrywającym, praktycznie nominalnym rozgrywającym, jedynym w tej drużynie, także pomagam jeszcze Tony Whedon i ta pozycja jest kluczowa w koszykówce, także to jedynka ma duży wpływ na grę, to, to ja, że tak powiem, decyduję, co gramy i dyryguję zespołem, także myślę, że trener Kamiński zbyt wiele przed meczem w Poznaniu nie mógł zmienić, tylko po prostu porozmawiać ze mną, co, co ja mogę zrobić dla zespołu, żeby po prostu obraz gry się zmienił.
Dzisiaj na parkiecie zadebiutował Patryk Okafor. Kilka zagrywek było skierowanych właśnie na niego. To jest zupełnie inna jakość, prawda?
No tak, mieliśmy, mieliśmy bodajże dwie zagrywki na, na Patryka. Patryk przyjechał y, dopiero wczoraj, z nami trenował pierwszy raz, także, także zbyt wiele czasu nie miał, aby poznać nasze zagrywki i wszystkich kolegów. No ale myślę, że dzisiaj zagrał bardzo solidnie na, na te minuty, które dostał. Przede wszystkim ściągał, ściągał, yy, wymuszał pomoc zawodników Śląska, bo wiemy, że jego mocną stroną jest gra tyłem do kosza, także, także ma, mam nadzieję, że na pewno ten zawodnik nam się przyda.
W jednej z ostatnich akcji meczu ograłeś Roberta Skibniewskiego, rzuciłeś spod samego kosza i coś tam jeszcze mówiłeś, czy to było coś skierowane do Roberta?
Nie, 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 z Robertem się znamy, także, także jesteśmy w dobrych relacjach. Broń Boże, nic do niego nie mówiłem, po prostu to były decydujące fragmenty spotkania, emocje i także nawet nie pamiętam, co powiedziałem. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Robert Skibniewski, trzydzieści siedem minut na parkiecie. Wielki wpływ na grę Śląska. Polpharma próbowała się zatrzymać, nie udało się.
Nie, no udało się, przegraliśmy mecz, prawda? Co z tego, że jakiś indywidualny występ jest dobry, jak drużyna przegrywa. Dlatego gratulacje dla Polpharmy. Wiedzieliśmy, że ten mecz będzie bardzo ciężki, będzie toczył się do ostatniej minuty, sekundy wręcz i tak było. Byliśmy na to przygotowani. No, no i Polpharma wyszła zwycięsko. Po zmianie trenera, krok po kroczku będą piąć się pewnie w górę i życzę im wszystkiego dobrego.
Widziałeś Polpharmę na pewno na początku sezonu i teraz przed tym meczem. Jaka zmiana zaszła w drużynie Kociewskich Diabłów?
No jest jakiś nowy duch. Chłopcy mają jakby więcej energii, więcej ochoty do gry. Widząc poprzednie mecze, widziałem, że trener Sercenowicz próbuje tych samych wariantów obronnych wtedy, co ja byłem w Polpharmie. No tylko, że to trzeba czasu, żeby nad tym popracować, żeby to złapać. Trener Sercenowicz wydaje mi się, że za szybko wszystko chciał zrobić, dlatego trener Kamiński przyszedł, uprościł grę, po prostu powiedział, bronimy każdy swego, bronimy strefą przy autach bocznych, końcowych. No i po prostu uprościł grę, tak mi się wydaje.
Śląsk grał dzisiaj bardzo inteligentnie. Jak myślisz, jakie są szanse waszej drużyny w następnej części sezonu?
Przede wszystkim ta liga jest nieobliczalna, zwariowana wręcz. Każdy może wygrać z każdym, każdy może przegrać z każdym. My właśnie pokazaliśmy ten obraz, że możemy wygrać z Treflem, możemy na wyjeździe, możemy wygrać z Czarnymi u siebie, a możemy przegrać z Siatką Tarnobrzeg, prawda? Dlatego trzeba być maksymalnie skoncentrowanym i walczyć do upadłego, a co, na co stać każdą z drużyn, po, na końcu sezonu będziemy mądrzejsi.
Co powiedziałeś do Grahama bodajże, który popełnił faul niesportowy w jednej z ostatnich akcji, które dałby Polpharmie cztery punkty, jak się okazało?
Żeby się nie przejmował, głowa do góry, taki jest sport. No. Sędzia zareagował jak zareagował. Myślę, że nie, wie, nie widział od początku całej akcji, ale to jest tylko moja osobista opinia. Oczywiście nie mam do nikogo żalu. To jest sport. Każdy ma prawo do błędu, prawda? Tego, żeby żeby się nie przejmował, taka jest gra.
Jesteś zaskoczony miłym przywitaniem kibiców ze Starogardu?
No jak najbardziej. Gratu- gratuluję. Gratuluję Polpharmie zwycięstwa. Dziękuję kibicom za bardzo miłe przyjęcie. Naprawdę nie spodziewałem się, szczególnie po meczu, gdy e, wszyscy kibice skandowali moje nazwisko. Naprawdę łezka wokół się zakręciła i naprawdę, naprawdę jestem wdzięczny i jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za tak miłe przyjęcie.